Witam serdecznie, moi drodzy. Chciałabym wyjaśnić, kim jest fałszywy bliźniaczy płomień, dlatego że nieraz pytacie mnie o tą kwestię, szczególnie jak gdzieś tam powiem o tym filmie. Króciutki to będzie filmik, dosłownie wyjaśnienie tylko i wyłącznie w kilku zdaniach. Moi drodzy, już karty mam schowane, już karty są oczyszczone, więc w takiej oto scenerii będę odpowiadała na to pytanie. Już jest też dość późno, więc nie mogę dość głośno mówić. Moi drodzy, fałszywy bliźniaczy płomień zawsze przychodzi przed prawdziwym bliźniaczym płomieniem. Czyli można powiedzieć, że udaje, że jest tym prawdziwym bliźniaczym płomieniem, natomiast w rezultacie końcowym okazuje się, że wcale tak nie jest. Jeżeli chodzi o bliźniaczy płomień, ten prawdziwy, to on zawsze jak gdyby związany jest z naszym rozwojem. Natomiast u fałszywego bliźniaczego płomienia nie ma za bardzo tego rozwoju. Często są przeszkody, często u tego bliźniaczego płomienia fałszywego nie jesteśmy w stanie w ogóle się dogadać na dłuższą metę. Mamy pewne takie między sobą kwestie, których nie możemy przejść. Cały czas jest pod górkę, cały czas są nerwy, stresy. W taki sposób ten fałszywy bliźniaczy płomień u nas się pojawia. Prawdziwy bliźniaczy płomień, jakby nie było, dąży do unii, prawda? Więc tam nie ma takich sytuacji, nie ma takich przepychanek, nie ma takich bardzo, powiedziałabym, drastycznych energii, które doprowadzają nas do frustracji, do jakiejś agresji, do jakichś przepychanek między sobą energetycznych. Jest to względnie spokojna relacja. Jedyną przyczyną, jaką możemy odnotować u bliźniaczego płomienia, to jest to, że mamy bardzo dużo takich okoliczności zewnętrznych, które są niestety przeszkodami. Natomiast w bliźniaczym płomieniu fałszywym te przeszkody są w tym, że często nie możemy się dogadać i ta komunikacja między nami po prostu kuleje. A dlaczego? Dlatego, że fałszywy bliźniaczy płomień jest fałszywy, jest fałszywym bliźniaczym płomieniem i tam wcale z założenia nie musimy się dogadywać. Więc można powiedzieć, że często bazujemy na innych energiach, często bazujemy na innych poziomach energetycznych, na innych wibracjach. Dlatego to się nazywa fałszywy bliźniaczy płomień, bo można powiedzieć, że on przeciera szlaki dla prawdziwego bliźniaczego płomienia. I ten fałszywy bliźniaczy płomień często, znaczy często, prawie zawsze przychodzi przed tym prawdziwym bliźniaczym płomieniem. Tak jak mówię, po to, żeby przetrzeć szlaki. Dlatego, że to jest niezwykle ważne i wtedy prawdziwy bliźniaczy płomień wchodzi do Twojego życia i już ma te szlaki, że tak powiem, przetarte na tyle, ile może mieć. Więc powiem Wam szczerze, że to są takie różnice dość duże, dlatego że Ogólnie rzecz ujmując, relacja bliźniaczych płomieni nie jest aż tak drastyczna, nie jest aż tak utrudniona, nie jest aż tak, powiedziałabym, problematyczna pod kątem komunikacji i braku dogadania się. Natomiast fałszywy bliźniaczy płomień, relacja fałszywego bliźniaczego płomienia, niestety, ale często bazuje na tym, że ludzie się po prostu nie mogą ze sobą dogadać, bo w ogóle te połączenie między nimi nie jest kompatybilne ze sobą, jak się później okazuje. Więc można powiedzieć, że fałszywy bliźniaczy płomień bardzo długo udaje ten prawdziwy i bardzo długo my rzeczywiście wierzymy, że to jest prawdziwy bliźniaczy płomień. Natomiast jeżeli cały czas się boksujemy w tym związku, cały czas jest coś nie tak, cały czas musimy, że tak powiem, być w jakiejś takiej uważności nadmiernej albo w jakimś takim stanie gotowości co do zdarzeń, sytuacji między nami i w ogóle tego, co się dzieje między tą dwójką, no to nagle się okazuje, że to w ogóle nie jest prawdziwy bliźniaczy płomień. U prawdziwego bliźniaczego płomienia nie ma takiego boksowania się, nie ma takiej przepychanki. Głównie bliźniacze płomienie mają ze sobą naprawdę dobrą harmonię i bardzo dobre połączenie, natomiast te przeszkody, przez które muszą przejść, to są przeszkody zewnętrzne, często związane z okolicznościami, ze zdarzeniami, które nie funkcjonują na ich korzyść, z osobami trzecimi też. Czyli tutaj energie trzecie też mogą być przeszkodami, bo są zewnętrzne, prawda? Więc można powiedzieć, że bliźniaczy płomień od samego początku bardzo dobrze się między sobą dogaduje. Natomiast musi stanąć na wysokości zadania, żeby przejść przeciwności losu, które związane są z rzeczami z zewnątrz, z okolicznościami i ludźmi z zewnątrz. Fałszywy bliźniaczy płomień natomiast cały czas się boksuje między sobą. Czyli dwie osoby będące fałszywymi bliźniaczymi płomieniami boksują się, kłócą się, moje na wierzchu, jest toksyczność duża, ludzie nie mogą się dogadać, ludzie cały czas walczą, cały czas mają jak gdyby brak możliwości do dojścia do konsensusu. Więc jest naprawdę duża różnica. Jest duża różnica, jeżeli chodzi o to, jak wygląda związek bliźniaczych płomieni, a jak wygląda związek prawdziwych bliźniaczych płomieni. Natomiast, tak jak powiedziałam na początku, bardzo trudno jest, prawie że w ogóle nie jest to możliwe, ale aby od samego początku jak gdyby Zorientować się, że to jest fałszywy bliźniaczy płomień? Jest to bardzo trudne, dlatego że nic nie wskazuje na to, że miałoby być inaczej. I można powiedzieć, że fałszywy bliźniaczy płomień bardzo potrafi się dobrze zakamuflować i prawie że cały początek relacji jest toczka w toczkę tak jak prawdziwy bliźniaczy płomień. Więc można powiedzieć, że nie jesteśmy w stanie na samym początku zorientować się, że coś jest nie tak, dlatego że tak czy inaczej ten fałszywy bliźniaczy płomień, nawet jeżeli jest negatywnym bliźniaczym płomieniem, to on i tak ma pozytywną rolę do odegrania w naszym życiu. Pamiętajmy o tym, że on ma przetrzeć szlaki bliźniaczemu płomieniowi prawdziwemu. I jest to niezbędny element, jest to niezwykle pomocny element, jeżeli chodzi o to, co dalej będzie przy prawdziwym bliźniaczym płomieniu. Więc musi swoją rolę wykonać bliźniaczy płomień fałszywy i on to robi. Więc można powiedzieć, że mimo że ma negatywny wydźwięk bliźniaczy płomień fałszywy, to i tak swoją rolę bardzo pozytywną dla całego procesu rozwoju u bliźniaczego płomienia prawdziwego robi. Więc w taki sposób chciałam Wam odpowiedzieć na tą kwestię. No, różnica jest naprawdę diametralna, natomiast nie plujcie sobie w brodę, że nie zauważyliście, że byliście z fałszywym bliźniaczym płomieniem od samego początku, bo było to niemalże niemożliwe, żeby rzeczywiście to zauważyć. Więc to nie jest Wasza wina, nie narzucajcie sobie, nie zarzucajcie sobie tego, bo ten fałszywy bliźniaczy płomień musiał się zadziać w Waszym życiu, pojawić, żeby przetrzeć szlaki właśnie prawdziwej miłości, jaką jest prawdziwy bliźniaczy płomień. Więc moi drodzy, to by było na tyle. Wyjaśniłam, mam nadzieję, że zagadnienie jest w miarę jasno tutaj przeze mnie przedstawione. No i to by było na tyle w takim razie. Chcieliście odpowiedzi na takie pytanie, więc w dniu dzisiejszym takie pytanie zostało przedstawione na filmie. Pozdrawiam, Oliana.